Siemaneczko, witam was w pierwszym odcinku z serii Zagrajmy w C S A. Jest to serwer C S Reserved kropka P L, B F dwa oczywiście. Gramy w B F-ie na mapie A W P India. Będzie to tylko mecz z mojej rozgrywki. Banie już na wstępie dostałem. Kur, ale lecimy. Zabiłem go? No, o, jeszcze nikogo nie mogę zabić. Mój rank jest tutaj dziewiąty, zobaczymy, jak mi spadnie. sto dziesięć dostał, ale go nie zabiłem. O! Bania, bania, jest, jest, jest. Gramy o wszystko, to jest taki wbicie. Oczywiście polecam mega serwer. Serwer jest świeży, nie ma, nie jest jeszcze zbyt dobrze rozkręcony. Co to było? To się nadaje pod W H. Auto. Więc zaczynamy. Będzie to oczywiście nie będziemy patrzeć, jak inni jeszcze nie, nie skończyli grać, będziemy tylko widzieć. Nie. Zabili mi go. Naprawdę polecam, serwer jest świetny. Chciałem wam pokazać, jak lamię w C S A. Z noża, z noża. Uff. By było tu, jestem w porządku, administratorzy, takie pytania, takie od razu wam mówię o Albanie, żem dostał.